Jesteśmy w Spichlerzu w Gorzowie Wielkopolskim. Muzeum Lubuskie dzisiaj ma wyjątkowy zaszczyt, ponieważ zaprezentuje tę tarkę, a ona ma już sto trzydzieści lat. Ciekawe, czy zadziała. Trudno wyobrazić sobie kuchnię bez tarki, a jest to narzędzie kuchenne służące do rozdrabniania pokarmu przez pocieranie. Ma zwykle postać metalowej kraty wyposażonej w otwory różnej wielkości, co pozwala rozdrabniać pokarm na większe lub mniejsze wiórki. Tarki występują w wielu różnych kształtach. Najstarsze z nich pochodzą z dziewiętnastego wieku. Szczególną odmianą tarki jest mechaniczna tarka obrotowa amerykańskiej firmy Duplex Record, produkowana w fabryce w Niemczech w latach tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt do tysiąc dziewięćset dziewiętnaście. Tarka z bębnem ciernym była dawniej używana jako młynek do ucierania zboża, ziemniaków, orzechów czy migdałów. W każdej kuchni taka tarka była tradycyjnym elementem wyposażenia i można ją było łatwo przykręcić do stołu. Takiego zabytku w naszych magazynach nawet Janowi Zalewskiemu nie udało się znaleźć, ale na szczęście są tacy mądrzy ludzie, którzy odpowiadają na nasze apele i się do nas zgłaszają ze swoimi zabytkami. I właścicielką tej maszynki jest pani Janina Cytlak. Pani Janino, jak to się stało, że pani no, ma coś takiego u siebie w domu, w kuchni używa?
Tak jest. No mam y, nie od tak dawna, może od czterdziestu lat, a maszynka ma ponad sto.
Przepraszam bardzo, to jest od bardzo dawna. <laughs>
Wcześniej, wcześniej używała to moja babcia, mieszkająca w Wielkopolsce, niedaleko Buku, Stęszew, Słupia. Skąd miała, nie wiem. W każdym bądź razie przekazała swojej najstarszej córce, od której ja mam ją właśnie w prezencie. A ta najstarsza córka urodziła się w tysiąc dziewięćset dwunastym roku. Także ona już jako dwudziestolatka otrzymała od swojej mamy tą maszynkę. Bo ona jest nie tylko do ziemniaków, ale jest też do tarcia bułki, orzechów, warzyw, sera, wielofunkcyjna.
Taka wielofunkcyjna jest. Ale to bardzo piękne jest, że są takie rodziny, że z pokolenia na pokolenie szanuje się stare przedmioty, które tak naprawdę nie wymagają żadnej, żadnej naprawy.
Tak.
One wciąż mogą służyć w kuchni. To nie tak jak dzisiaj z tymi współczesnymi, zepsuje się, my wyrzucamy. Pokaże nam pani, pani Nino, jak użyć takiego e, wspaniałego urządzenia kuchennego.
Oczywiście. Tak jest.
Musimy go przytwierdzić do blatu.
Przytwierdzić tak do blatu, obojętnie czy to blatu stołu, czy, czy jakaś tam ława. W każdym bądź razie dobrze się to przykręca, stabilne jest, trzyma się mocno.
Mhm.
Otwieramy korek drewniany i tym razem będziemy mm, mielić, ścierać ziemniaki. Więc mogą być na placki ziemniaczane, kluski szare.
Takie, które... Yy... Właśnie.
W poznańskim to bardzo taka tradycyjna potrawa, szare kluchy z, ze skwarkami i kapusta do tego. I naciskamy ręką i kręcimy. Trzeba trochę siły, żeby właśnie dobrze przy, przyciskać ten drewniany korek. Jest jeszcze taka sprawa, że jak w drugą stronę kręcimy, to są większe te wiórki, a w, je, w prawo mniejsze.
Można powiedzieć, że to jest taka e, prababcia naszej maszynki do mielenia mięsa.
Tak.
A ja jeszcze mam jedno pytanie, bo ciekawość mnie zżera bardzo i pewnie naszych widzów też. Chciałam zapytać panią, pani e, Nino, o pani fartuch, bo on jest wyjątkowy i śmiem twierdzić, że to też jest zabytek
Tak. Tak, to prawda. To jest zabytek, to jest, są lata dwudzieste
dwudziestego wieku.
dwudziestego wieku. Yy, Też z tych samych okolic, co z, tych, z tej samej miejscowości, co ta maszynka, czyli Słupia w Wielkopolsce koło Buku. Tam przy kościele parafialnym yy, była taka młodzieżowa organizacja Młode Polki, które oprócz tego, że yy, przedstawiały jakieś przedstawienia, śpiewały, tańczyły, to jeszcze haftowały. Haftowały bieliznę kielichową do kościoła, ale haftowały swoje stroje. I stroje takie do, do gospodarstwa na, e, takiego wiejskiego, na pokaz, jak kogoś zapraszały. I właśnie ten fartuch pochodzi z tamtego okresu. I z, też od mojej cioci.
Jak? Ale jak on przetrwał sto lat, słuchajcie, to jest nieprawdopodobne, jakim szacunkiem u pani w rodzinie się obdarza stare przedmioty i chyba przez ten szacunek one mają taką wyjątkową duszę.
No, przetrwał. Tak, to prawda.
Pięknie to nam idzie, pani Janino.
Tak.
Ta nasza robota na te placki ziemniaczane.
Zgadza się, tylko ile to trzeba energii i czasu, a teraz tylko elektryczny pach i już.
No właśnie. I już.
Takie tarte ziemniaki są lepsze. Na przykład babka ziemniaczana nie udaje się w malakserze czy w jakichś maszynkach elektrycznych. Najlepsze są na ręcznej tarce albo na takiej.
A no właśnie.
Trochę skrzypi, no ale ma prawo. Ma ponad sto lat.
Ma ponad sto lat, a jednak działa.